Barowe opowieści. Mam swoje miejsce przy barze, w tawernie, gdzie szanty przygrywam od lat. Lubię słuchać, o czym się gwarze. Lubię wiedzieć, co, gdzie, jak. Czasem trafię na nową opowieść. Czasem wszystko, co słyszę, już jakbym skądś znał. Tylko słowa piwem podlane całkiem nowych nabrały barw. Kiedy słońce zachodzić zaczyna, jak co wieczór z tawerny niesie znajomy gwar, tylko większe przechyły, tylko silniejszy wiatr w opowieściach tych samych od lat. Kiedy słońce zachodzić zaczyna, jak co wieczór z tawerny niesie znajomy gwar, tylko większe przechyły, tylko silniejszy wiatr w opowieściach tych samych od lat. Tamtym czterem przy stole na końcu, obojętne, czy ktoś już ich opowieść zna, gdy się do nich niebacznie przysiądziesz, nie wypuszczą tak łatwo cię z łap. Długowłosy w kącie pod ścianą dla niejednej dziewczyny straszny przeżywał sztorm, dla tej rudej, co w oczy mu patrzy tak, dzisiaj pewnie popłynie na horn. Kiedy słońce zachodzić zaczyna, jak co wieczór z tawerny niesie znajomy gwar, tylko większe przechyły, tylko silniejszy wiatr w opowieściach tych samych od lat. Kiedy słońce zachodzić zaczyna, jak co wieczór z tawerny niesie znajomy gwar, tylko większe przechyły, tylko silniejszy wiatr w opowieściach tych samych od lat. Powtarzamy refren dwa razy, dlatego żebyście się mogli nauczyć i zaśpiewać razem z nami. Także za chwilę będą bardziej znane piosenki, to myślę, że będziecie śpiewać też.
Są tu tacy, co wszystkich znają, z każdym są po imieniu, czy chce tego, czy nie. Dobrych rad mają zawsze bez liku i zamęczyć cię mogą na śmierć. O tym, jak kiedyś w morzu bujało, opowiada tu każdy, byle słuchacz miał. A im więcej sobie wypije, tym częściej uderza szwał. Kiedy słońce zachodzić zaczyna, jak co wieczór z tawerny niesie znajomy gwar. Tylko większe przechyły, tylko silniejszy wiatr w opowieściach tych samych od lat. Kiedy słońce zachodzić zaczyna, jak co wieczór z tawerny niesie znajomy gwar, tylko większe przechyły, tylko silniejszy wiatr w opowieściach tych samych od lat. Mam swoje miejsce przy barze, w tawernie, gdzie szanty przygrywam od lat. I jak każdy, kto tutaj przychodzi, swoją własną opowieść też mam. Znacie wszyscy mnie tu, nie od wczoraj. Ta historia to prawda szczera jak złoty ząb. Może czasem dla dobra narracji po dni kilka przedłużę ten sztorm. Kiedy słońce zachodzić zaczyna, jak co wieczór z tawerny niesie znajomy gwar, tylko większe przechyły, tylko silniejszy wiatr w opowieściach tych samych od lat. Kiedy słońce zachodzić zaczyna, jak co wieczór z tawerny niesie znajomy gwar, tylko większe przechyły, tylko silniejszy wiatr w opowieściach tych samych od.